Więc ja chciałem powiedzieć, że myśmy się bardzo obawiali tego spotkania. Zawsze zmiana trenera powoduje jakby to, że zespół chce pokazać się z jak najlepszej strony. I dzisiaj było widać dużą walkę i zaangażowanie zespołu z Gdyni. Myśmy sobie zdawali z tego sprawę, no niemniej przez to, żeśmy prowadzili od samego początku, ciężko było jakby wyegzekwować przede wszystkim koncentrację zespołu i z tym był problem i w związku z tym był moment, że przeciwnik nas dogonił bodajże na 1 czy 2 punkty. Szczęśliwie udało się wygrać, cieszę się, gratuluję swojemu zespołowi i tyle mam do powiedzenia.
Proszę, Sydney Colson.
I just say anything?
Please.
I think that it was good effort from us in the beginning.
Sydney Colson mówi, że to był bardzo dobry wysiłek ten mecz, znaczy dobrze zagrały.
We were doing some good things, and then later on in the game, we lost the lead because we stopped doing things well, stopped boxing out, we started fouling, and the transition defense was bad. And
Czyli początkowo było to bardzo dobre spotkanie w ich wykonaniu, później jakby przystopowały, nie wypełniały jakby w 100% poleceń trenera i zrobiło się tak, jak się zrobiło, czyli przewaga gospodarzy, przewaga gości zaczęła topnieć.
But in the end, I think for the most part of the game, we fought hard, and in the end, we got a win against a good team on the road. So, yeah. <laughs> Basically, we got a win against a good team on the road, even though we didn't do everything well.
One more, please.
So I think that's good.
Czyli generalnie wygrały po dobrej walce.
On the away.
Ale na wyjeździe. Ciężki mecz.
Dziękuję. Pan trener Wadim Czuczyło, proszę bardzo.
Przede wszystkim gratulacje wygranego, congratulations to the game, wygranego meczu.
Dziękuję bardzo.
Cóż mogę powiedzieć, chcę podziękować dziewczynom z mojego zespołu, że dzisiaj zagrały naprawdę z sercem, walczyły do końca. Fakt, mieliśmy mało czasu, jeden trening dopiero wczoraj, się poznać, ale no, bardzo, powiem tak, że bardzo perspektywiczna drużyna, naprawdę duży potencjał leży. Myślę, że troszeczkę jak będziemy więcej pracować, zaczniemy więcej współpracować, więcej czasu będziemy razem, będzie o wiele lepiej. Cóż o meczu mogę powiedzieć, no, doszliśmy do praktycznie tam 1-2 punkty, jak mówił trener. Troszeczkę zabrakło zimnej krwi, ale to też wiadomo, bo to jest młody zespół. I no, Odnosząc się do statystyk, no 18 strat to jest za dużo i 8-1 za 3 to też nie jest za dobry wynik.
5, 9, 6, 9, 3, 9, 3, nie, 9, 4, 5, 6.
Aczkolwiek będziemy nad tym pracować. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę Pani Fabianie.
I thought that we played hard the entire time, and we were down a little bit the first half, but came back in the second half. I thought we played well to the end. We made a little run at the end. I think with a minute left, we were down about 6, in position to put ourselves in position to win.
Na początku graliśmy bardzo źle i to był taki słaby bardzo początek i generalnie okres w meczu. Później zaczęliśmy grać lepiej i to nas jakby zbliżyło do przeciwnika.
It was a bit of an adjustment for us this game. Only we put in a lot of new stuff during the game, and we're excited for next week practice to get back with our new coach and work on the things that we need to improve on.
Co jest nadzieja taka, że będzie coraz lepiej. Będziemy udoskonalać wszystkie nasze umiejętności i grę zespołową. Będzie lepiej.